Nazywam się Piotr Karbowniczak, mam lat pięćdziesiąt jeden. Kibicuję G K S-owi Jastrzębie no, gdzieś trzydzieści sześć siedem lat. Od no, gdzieś osiemdziesiąty czwarty, piąty rok tamtego wieku. Z Nową Rudą u siebie po bramce Marka Tekieli awansujemy do Ekstraklasy. Całe miasto się cieszy, bawi, raduje. Mecz z Katowicami, gdzie, gdzie po siedemnastu latach powracamy do drugiej ligi, wygrywając z nimi u siebie trzy dwa. Też no, fajna impreza, a później całonocna, gdzie radujemy się, bawimy do białego rana.